Ostry nóż wchodzi w chleb, deszcz okruszków sypie się, grzęznę w tłuszcz, z oczu łzy w ciepłych strużkach płyną mi. To z cebuli żółte młyńskie koła przygniatają mnie do kromki, wsmarowali mnie od czoła aż po pięty i korzonki przyprawiają według karty. Sól mnie szczypie w nos, pieprz wierci, a ja wcale nie chcę być pożarty. Mnie nie śpieszy się do śmierci. Jakim prawem starcy ludojady przyrządzają sobie tę kanapkę? Wrzeszczę przygnieciony i bezradny, wciskam w tłuste masło łapki, jeszcze sokiem z cytryn mnie spryskują, żebym przed spożyciem skurczył się. Przecież ktoś się musi za mną ująć, tak po prostu wszak nie zjedzą mnie. Drgnął mój chleb, unosi dłoń go wzwyż, Boże, czuję dech. Zgłodniały widzę pysk, może to jest żart. Czy śmiać się mam, czy łkać? Patrzę w lśnienie warg, co zaczynają drgać. Nagle otchłań ust i zębów biała grań, woni zgniłej chlust. Ruchomą widzę krtań, bronię się co sił, wtem trzask i mrok mnie skrył.
Masło świetne, chleb wspaniały, człowiek z lekka był zgorzkniały. Masło świetne, chleb wspaniały, człowiek z lekka był zgorzkniały.